Niedziela, zatem startujemy z rozkładem na przyszły tydzień od poniedziałku. 4 klucze mamy, ale w niedzielę wychodzą ostatnio, podkreślam, dla nowicjuszy, żeby można było wygodniej operować sobie czasem oglądania. Ci, co chcą w niedzielę dzień wcześniej, oglądają dzień wcześniej. Ci, którzy chcą odpalić 4 klucze tradycyjnie w poniedziałek, ćwiczą cnotę cierpliwości aż do poniedziałku i dopiero wtedy wchodzą tutaj na ten film. Tak postanowiło głosowanie. Ok, posłuchajcie, zatem wybieracie swoje rozkłady, tak jak zawsze, standardowo, albo po kolorze klucza, biały, złoty, różowy, zielony, <clears throat> albo po kolorze ulubionego tarota oprawki. Złote koło życia, kruki, gnomy i zaczarowany las. Kto potrzebuje, niech sobie tradycyjnie zatrzyma na pauzę do wyboru. No a my jedziemy. Taroskop na tydzień. 1, 2, 3, 4. Zawsze timecody macie przypięte pod każdym filmem. Rozkład numer 1. Taroskop dla białego klucza. Sezamie, otwórz się. Szczęście i dobro przyciągamy. Zło i pecha odpychamy. I patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Dziewiątka buław. Takie pewnego rodzaju widać oczekiwanie pełne napięcia, więc myślę, że ten tydzień będzie powodował pewnego rodzaju taką energię, kiedy jesteśmy na stanie na tak zwanym czujka włączona, ale może to również znaczyć, że po prostu patrzymy, czy wszystko zostało pieczołowicie pozałatwiane. No, przedświąteczny rozgardiaż na przykład i tak jakby pełna kontrola. Trzymacie tutaj w energię takiego pełnego gotowości napięcia. Jest nawet to wskazane w tym tygodniu, żeby nic nie umknęło jak gdyby waszej uwadze. Natomiast z tym napięciem nie przesadzajmy, rozumiecie, jak to się mówi, nie za bardzo jakby, nie kamienić z tego napięcia aż, ale ostrożność, czujka dobrze włączona, wskazana, rezerwa pewnego rodzaju do okoliczności. Teraz tak, jeśli chodzi o no moi drodzy, aż się po prostu zająknęłam. Tu as denarów wypadł na portfelu. Czy trzeba czegoś więcej mówić? Po prostu medyceusze moi złoci, kochani, nie wiem, chwalcie się potem, co tu będzie, bo as denarów, no to jest naprawdę wydarzenie. Tu jakiś, no, że pachnie pieniądzem, to mało powiedziane, ale tu jakaś szansa od kosmosu, 1 na milion. Dobra, puśćcie nawet losy po tym asie, ale to raczej tu się powiada, jak to się mówi, że kosmos podsuwa prezenty, podarki albo też możliwości zarobkowania dla Was w tym tygodniu i korzystajcie, komu tam, jaką monetą on wyda, to jest inna sprawa, natomiast korzystajcie, tu pachnie pieniądzem, cudownie. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, biznesowe, tu dziesiątka pucharów. No to tu też tak przyjaźnie, miło, nastrojowo. Powiedziałabym, że już chyba takie przedświąteczne rozprężenie w pracy pewnego rodzaju będzie czuć. Możecie też mieć bardzo dużą satysfakcję z tego, że jakiś projekt, czy też jakiś plan, czy też jakieś dzieło waszych rąk w sferze biznesowej jakby zostało ukończone i będziecie jakby tak czuli dumę pewnego rodzaju. W dziesiątce pucharów również zawsze przychodzą jakieś tam dobre gratisy pieniężne. Pod koniec roku to już na pewno, więc no cudowna energia. Teraz dla tych, którzy są solistami, jedynakami, karta Rydwan. Ja bym powiedziała, że tu możecie gdzieś być w podróżach, że możecie gdzieś wyjeżdżać w tym tygodniu, możecie dużo podróżować, to większa część z Was. Natomiast też nie jest powiedziane, że nie przyjedzie ktoś do Was, bo po tej karcie Rydwan tak jakby przemieszcza się tutaj energia i może być tak, że ktoś do Was przyjedzie, że tutaj ten tydzień taki pełen niespodzianek w drodze, powiedziałabym, i możliwość też zawarcia obiecującej znajomości w drodze. Także, kochani, podróże kształcą. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w duetach, w parach, no tutaj droga, a ci na zieloną trawkę i wypoczywamy. No pary wiadomo, parom się nigdzie nie śpieszy, pary wypoczywają, pary, rozumiem, że jakby jest co sprzątać, jest co przed świętami pewnie tam robić, ale Wy taki jakiś tydzień wrzucania na luz, być może nawet rekonwalescencja u niektórych z Was, dochodzenie po jakichś tam, powiedzmy sobie, problemikach zdrowotnych może to być, ale tu tak pachnie, jak to się mówi, na zieloną trawkę, nawet jeśli zima, no to gdzieś tam na dywanik w domu i trochę pomedytujemy, herbatki popijemy, dobrze nam tak. Więc taki tydzień wyciszony, powiedziałabym. Jeśli chodzi o zdrowie, tu się położyły dwie karty, więc tak jej wezmę, bo już zobaczyłam wcześniej, że dwie się tutaj włożyły, ale czy trzeba coś mówić więcej? Siła i królowa buław. Słuchajcie, katar przegonicie spojrzeniem. <laughs> Po prostu. To jest super karta na zdrowie. Tutaj tryska energia, tutaj no nie ma mowy, żeby coś do Was podeszło. A jeśli już wcześniej byliście chorzy, to jest taki tydzień, kiedy bierzecie sprawy w swoje ręce i mówicie, teraz staję na nogi, tu jest dziarska energia, ogień, siła, nie ma co, tu jest po prostu pełnia zdrowia, energii, przypływ sił. No i oczywiście mamy tak, dorady aniołki, anielskie klucze dla aniołów. Anioły poprawiają aureolki, już Wam wypadła karta. Współczuj sobie i innym, współodczuwaj zamieniłabym, bo współczucie to jest taka jednak cecha, która powoduje, że widzimy w kimś sierotę. Współodczuwaj z innymi, tak to powiem. Poprawię tutaj autora karty. Anioły drogie, współodczuwajcie z innymi. Bądźcie empatami na pełny program w tym tygodniu. A diabełki dla diabełków. Różki poprawiamy teraz tam. Dobra. Co diabełki?
Mają za podpowiedź? Ha! Słuchajcie, wszystkich przyjaciół, jakich spotykacie w życiu, doceniacie dopiero podczas waszej podróży. Czyli tak naprawdę chodzi o to, że dopiero przeszedłszy z kimś jakąś długą podróż, można powiedzieć, czy on jest waszym przyjacielem, czy nie. Tak naprawdę. Kochani, pięknego tygodnia Wam życzę. I teraz złoty klucz. Otwieramy szczęście sezamie, otwórz się. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha odpychamy i patrzymy. Energia karty, świat, bomba, tydzień pod jakąś cieplarnianą osłoną, ochroną, kochani. Macie wspomaganie sił kosmicznych, macie dobre sploty okoliczności, macie pomoc w załatwianiu, jak to się mówi, rzeczy niemożliwych. Karta świat wnosi pewnego rodzaju bańkę szklaną, taką jak klosz, otacza Was opieką i mówi, że sprawy nabiorą dobrego obrotu. Starajcie się zatem w tym tygodniu pozałatwiać wszystko to, co spędzało sen z powiek wcześniej. Będzie wspomaganie kosmiczne. Jeśli chodzi o energię portfela, rycerz mieczy. Tu po prostu awanti, huragan. Może być szał świątecznych zakupów. Ja nie mówię, że nie, bo ta energia tej karty to jest po prostu kto pierwszy gdzieś tam, rozumiecie, po prostu biegiem, ale może być tak, że rozgardiasz, tylko tu trzeba uważać, jak to się mówi, bo ta energia jest porywcza i może puścić dużo gotówki, jak gdyby niekoniecznie licząc się z tym, co będzie potem. Po nas choćby potop, rozumiecie? Także tu trzeba w tym tygodniu jak gdyby zwolnić, jak to się mówi, przynajmniej tempo robienia zakupów i bardziej włączać przemyślane, jak to się mówi, zakupy. Oczywiście nie mówimy, żebyście skąpili swoim bliskim prezentów tam gdzieś pod choinki, ale tu chodzi o to, żeby zakupy były przemyślane, szczególnie w tym tygodniu. Jeśli chodzi o energię świata zawodowego, biznesu, pracy, szkoły, tu jest karta mag, kochani, tu również, tu parasol ochronny, a w pracy po prostu pozałatwiajcie wszystko, co do tej pory Wam spędzało sen z powiek albo było nie do załatwienia, bo te dwie karty gwarantują Wam ogromną siłę przebicia i to, że da się naprawdę, jak to się mówi, pozałatwiać rzeczy nie do załatwienia. Więc działać warto w tej karcie, być prężnym, dynamicznym, nie bać się inicjatywy, wręcz to popłaca w tym tygodniu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, którzy są samotni, arcykapłanka, tu albo będzie potajemne spotkanie z jakąś kobietą, gdzie po prostu będziecie, nie wiem, dowiadywać się czegoś, albo też powierniczka jakaś po prostu się tutaj waszego serca i duszy zjawia, ale tak jakby w ukryciu, jakby potajemne spotkanie, albo też wręcz ta karta namawia Was, żebyście swoje sprawy uczuciowe, no bardziej, jak to się mówi, trzymali dla siebie w swoim sercu, a niekoniecznie rozgłaszali tak całemu światu wszem i wobec, albowiem szczęście lubi ciszę, mówi ta karta.
Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w duetach, w parach, kochani moi, tutaj dziewiąteczka buław. To jest jakiś moment taki, kiedy pary mogą, wiecie co, kompromis w tej karcie wskazany dla Was. Po prostu nie szukajcie barier, nie szukajcie, jak to się mówi, sporów, ewentualnie różnicy zdań, ale szukajcie kompromisu i porozumień. Czy to się tyczy końcówki roku i zakupów, remontów, czy też wydatków, czy też planowania budżetu, czy też wszystkiego, co tam wkładacie do koszyczka wspólne decyzje, to tutaj wymagana jest ukłon w stronę kompromisu, zrozumienia partnera i niezachowywania takiego jakby bardzo radykalnego zdania. Miękkość w podejściu popłaca. Wtedy słoneczko bardziej grzeje w parach, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, tu odwrócony paź buław tylko mówi o tym, żeby, jak to się mówi, przez jakiś pęd taki bez głowy, niekiedy jak pędzimy, bo coś, nie wiem, zapomnieliśmy albo gdzieś się śpieszymy bardzo, żeby po prostu nie ulegać jakimś delikatnym otarciom czy kontuzjom, rozumiecie? Więc tu po prostu stare przysłowie mówi, śpiesz się powoli, kochani, w tym wypadku, w tym tygodniu, żeby nie było, jak to się mówi, jakichś tutaj mikro wypadeczków, kontuzyjek i tak dalej. Teraz anioły dla aniołków, podpowiedzi. Anioły poprawiają tam aureolki przed ekranami, ok. Dziel się swoją radością. Kochani, w tym tygodniu do złotego klucza przybył złoty anioł i każe Wam po prostu siać na świat wibracji radości. Nie ma, że nie. A diabełki mają podpowiedź dla diabełków. Auć, wzięłam kruki zamiast pixikinsów, dobra. A diabełki mają podpowiedź dla diabełków. Diabełki zatem wróżki poprawiają przed ekranami. I co tu mamy? Kochani, każdy dzień jest cudowną okazją do tego, żeby być coraz bardziej urzekającą wersją siebie. Czyli kreujemy się na maksa, kochani. Na kreatorów mody w tym tygodniu diabełki. Pozdrawiam Was serdecznie. I teraz różowy klucz. Sezamie, otwórz się, różowy klucz. Szczęście, dobro przyciągamy, zło i pecha odpychamy i patrzymy, jaka jest energia tygodnia. Król Pucharów, jaki on cudowny w tej karcie gnomów. Uroczo, opiekuńcze energie tygodnia, takie, kiedy poczujecie, że naprawdę szczęście Wam sprzyja, że ludzie robią się jacyś tacy milsi, nawet ci, którzy mają ogromne kłopoty na głowie, będzie się z nimi łatwiej dogadać. Wy też możecie mieć w sobie taką bardzo dużą energię, powiedzmy sobie, dobrego psychologa w tym tygodniu, bardziej wyczuloną intuicję, bardziej będziecie mogli przejrzeć innych, dogadać się z nimi. Taki tydzień, kiedy chciałoby się powiedzieć, że sprawy są pod przyjemną kontrolą energii Króla Pucharów, a on jest ciepły, czarujący, wyrozumiały, miły. Zatem tydzień w Królu Pucharów. Taki powinien być.
Kochani, jeśli chodzi o energię portfela, tutaj karta księżyc i mamy bujanie w obłokach i fantazję, absolutnie tu możecie, jak to się mówi, no w karcie księżyc na portfelu, ja bym powiedziała tak, można po cichu, pod przykrywką, nie wiem czy nocy, ale wydać trochę gotówki tak, żeby nikt nie wiedział, na przykład partner, czy nie wiem kto jeszcze, czy dzieci, bo księżyc to jest załatwianie spraw finansowych w ukryciu, <laughs> moi drodzy, ale może być też tak, że poprosicie kogoś po cichu o pożyczkę na przykład. Może być, czemu nie? Albo ktoś do Was przyjdzie, żeby po cichu mu pożyczyć pieniądze, ale to tylko znaczy, że one się kręcą, bo jednak ta tarcza tego księżyca jest tu okrągła, tak bym powiedziała. Poza tym tydzień nastrojony na romantyczne wydatki też, powiedziałabym. Więc tu można po cichu jakieś romantyczne wydatki sobie lub komuś zafundować w tym tygodniu, <laughs> tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o pracę, świat zawodowy, biznes lub szkołę, studia, królowa mieczy. Tydzień, który mówi, ok, tu miękko, ale w pracy się nie rozluźniamy. W pracy uwaga, czujność, ambicja wskazana. Tutaj musicie się wykazać pełnym profesjonalizmem, tutaj nie przejdzie żadne spóźnienia, w tym tygodniu nie ma, nie rozprzężamy się, nie pokazujemy, jak to się mówi, jakichś swoich słabych stron. O, dwie karty. Jakby tutaj wymagana skupienie, uwaga. Jeśli by to ktoś miał szefową w typie Królowej Mieczy, ona będzie bardzo sprawdzała w tym tygodniu, czy wszystko jest tak, jak należy i tak dalej. A zatem jesteśmy bardziej krystalicznie czyści niż najbardziej krystaliczna rzeka w tym tygodniu, kochani, w sprawach biznesowych to popłaca. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, najpiękniejsza na świecie karta głupca, jakiż on zadowolony, tutaj skarpeta gdzieś spadła, ale on dalej maszeruje gdzieś, po prostu jest pięknie, nieważne, bez skarpety, z skarpetą, <laughs> nieważne gdzie, nieważne z kim. Zatem energia niefrasobliwa, radość z życia. Może wreszcie poznacie taką osobę, która Was rozbawi do łez, cudownie roztargnioną, czarującą jakąś, może tak być, a może Wy na tyle stracicie tutaj, jak to się mówi, zmysły i zdrowy rozsądek, że oszalejecie na czyimś punkcie w tym tygodniu. Wszystko możliwe. Po karcie głupca jakby lekkość, dobra zabawa, pewnego rodzaju frywolność, dobry nastrój, to jak minimum, ale możliwe też spotkanie osoby takiej, która zaczaruje Wasz świat w bardzo pozytywny sposób. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy w tandemach, w duetach, szósteczka denarów, tu powiedziałabym, że naruszycie jakiś domowy skarbiec we dwójkę, pewnie będziecie wydawać po prostu, <laughs> jak to się mówi, na wydatki, bo tu smok się zakradł do skrzyni, zatem wiadomo, ale to w szóstce denarów energia płynie. Zatem powiedziałabym, że jest co odłożyć i jest z czego kupić, tak bym powiedziała. I tutaj możecie, jak to się mówi, liczyć siły na zamiary, ale tydzień taki, kiedy po prostu energia materii płynie wokół Was. Dogadywać się będziecie świetnie, albowiem w szóstce denarów kooperacja jest zawsze po prostu mucha nie siada, więc dogadywać się będziecie świetnie, pełne porozumienie w tym tygodniu również. Teraz tak, już podpatrzyłam, że na karcie zdrowia padły dwie karty, zatem patrzymy. <laughs> Posłuchajcie, chciałoby się powiedzieć, ten tu stoi z tym mieczem, ten się objada, obżarstwo nie popłaca, prawda? Bo Ci tutaj zaraz dam. To ciało, jak gdyby tak mówi, więc jakby rzeczywiście po prostu jedzmy wolniej, kontrolujmy to, co jemy, nie objadajmy się szybko, byle jak, byle gdzie, bo tu mogą być jakieś pewnego rodzaju jakby sensacje żołądkowe. Mogłyby być inaczej, gdyby, jak gdyby, rozumiecie. Patrzymy, nie jemy w pośpiechu, nie jemy byle gdzie, nie jemy byle jak, rozumiecie? Ok, jeśli chodzi o anioły, podpowiedzi aniołów dla aniołków. Po drugiej stronie anioły poprawiają aureolki i skrzydła. Pióra lecą mnie tutaj? Nie lecą, dobra. Ukaż swoje wewnętrzne światło. To do aniołów. Macie po prostu lśnić. Nie ma gadania. W tym tygodniu po prostu lśnicie, kochani moi. <laughs> Okej. A teraz, jeśli chodzi o podpowiedź diabełków dla diabełków. Co tutaj mamy? Och ty, jesteś, po prostu ty nadajesz rytm swojemu życiu, tak bym powiedziała. Ty jesteś tym doboszem, który nadaje rytm swojemu życiu, nikt inny. To jest podpowiedź dla diabełków. Przepięknego tygodnia Wam życzę. I wreszcie zielony klucz. Ja też wybrałam ten rozkład. Sezamie, otwórz się i tarot zaczarowanego lasu. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha odpychamy i patrzymy, co jest na energii tygodnia. Poszukiwacz dobrodziejstw, czyli rycerz monet. To jest tydzień, kiedy nie śpieszymy się, wszystko pieczołowicie, wolno, powoli. Nie wskazany jest pośpiech, wskazana jest uwaga, rozsądek, zwolniamy tempo życia, niech cały świat oszaleje i biega za tymi zakupami, czy nie wiadomo gdzie, a my powolutku w rytmie slow-mo poruszamy się i na tym zyskujemy. Wręcz, bo dla tych, którzy wolniej i rozważniej, skarby ukryte się pojawiają. Po prostu nie ulegamy szaleństwu w tym tygodniu. Szczególnie my, którzy wybrali ten rozkład. <laughs> Kochani, na portfelu energia księżyca. Księżyc, podobnie wypadł w poprzednim, w trójeczkach chyba. Księżyc zawsze mówi, że chcemy gdzieś tutaj, no w ukryciu, jak to się mówi, pewnego rodzaju gotówką porozporządzać, czyli gdzieś po prostu niekoniecznie, może po cichu będziemy prezenty kupować, a może pójdziemy coś pożyczyć po cichu od kogoś albo komuś pożyczyć, bo tutaj dużo możliwości. W każdym bądź razie księżyc mówi, że ukrywamy swoje finansowe ruchy, to inna sprawa, ale księżyc też nastraja romantycznie, do jakichś takich romantycznych zakupów, do jakichś takich wydatków na nie wiadomo, bliżej jakby może nierozsądne nawet przedmioty, ale piękne. No cóż, i takie mają prawo być w naszym domu, <laughs> kochani. Czyli po artystycznej wyobraźni też tutaj możemy coś kupić, tak bym powiedziała. No, takie jakby wydateczki. I pewnego rodzaju ukrywanie pewnego rodzaju spraw finansowych. Może niekoniecznie będziecie chcieli, żeby partner o wszystkim wiedział, albo tam otoczenie, czy tam teściowa, czy mama i tak dalej. Może tak być. <laughs> Jeśli chodzi o sprawy pracy, Zawodowe albo szkołę, jeśli ktoś tu się uczy, czy też studia. Słuchajcie, tutaj pewnego rodzaju energia, która mówi, że warto wykorzystać jeszcze te ostatnie, jak to się mówi, dni końcówki roku, żeby wykazać pełen animusz, że tutaj tak naprawdę pewnego rodzaju, powiedzmy sobie, polowanie, łowy na jakieś tutaj, wiecie, czy finanse, czy też być może nawet widoki na jakiś awansik mogą być, ale w tym tygodniu szczególnie, jak to się mówi, uważamy i nie rozluźniamy się tak jeszcze na całego, pieczołowicie, powoli, tam jak gdyby sprawdzamy wszystko 3 razy, co robimy, pewnego rodzaju uwaga, czujność i chciałoby się powiedzieć łowy, bezkrwawe, ale zaczynamy, czyli cel osiągamy, ale jeszcze tutaj wymagana napięcie, uwaga, rozsądek, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, tutaj zielona matka, czyli cesarzowa, a to jest taka energia, że wszystkimi się zaopiekuję, że zrobię coś pięknego dla siebie, dla świata. Tutaj cesarzowa bardzo by chciała powiedzieć, że niekoniecznie musicie być w tym tygodniu, jak to się mówi, szalenie nastawieni na imprezy czy wyskoki, ale na pewno na upiększanie radosne życia swojego i najbliższego grona osób tak. Przy czym oczywiście w to najbliższe grono osób wchodzą również tak zwani wszyscy znajomi królika, czyli wasi przyjaciele, wasze jakieś sympatie czy koleżanki. Tu może być taki tydzień, kiedy będziecie, jak to się mówi, hojnie i szczodrze obdarzać, czy też obdzwaniać każdego, więc okazji do spotkań towarzyskich nie powinno zabraknąć, tak bym powiedziała, ale takich bardziej stonowanych, spokojnych. Energia dla par, dla tandemów. Siódemka monet i popatrzcie, 7 jakby drzwi, wszystkie pozamykane. Chciałoby się powiedzieć, że w tym tygodniu chyba nie bardzo będziecie mieli wy czas dla innych i inni dla was. Ja rozumiem, tam sprzątania, tam jakieś rozgardiasze i tak dalej, więc tydzień taki, kiedy <laughs> raczej wszyscy pozamykani w swoich domach po pracy robią tam za tymi drzwiami, czy porządki, czy inna rzecz, czy inne rzeczy, to już jest inna sprawa, ale tak jakby tydzień, kiedy no, jakby nie bardzo towarzysko ten tydzień wygląda mimo wszystko, rozumiecie? Każdy gdzieś zajęty w podgrupach, jak gdyby, czyli gdybyście planowali jakieś, nie wiem, odwiedzania kogoś, to wcześniej pytajcie, czy będzie w domu i czy ma czas po prostu, bo możecie się natknąć na tak zwane <laughs> zamknięte drzwi i tu nikogo nie ma po prostu. Jesteśmy na zakupach czy gdzie tam. Okej, jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, tutaj, kochani, chodzi tylko o to, że pewnego rodzaju, jak to się mówi, gdyby były implanty konieczne w wasze zęby albo pewnego rodzaju wszystko to, takie metalowe części, które wstawiamy gdzieś w kości czy w coś takiego, gdybyście mieli kiedyś wstawiane albo mieli mieć wstawiane, to jak gdyby powoli, nie śpiesząc się, dobieracie jak gdyby czas, miejsce i lekarza. Dla całej reszty powiedziałabym, że tutaj jak gdyby ten, kto się nie śpieszy, Nie musi potem na przykład szyć główki czy kolana. No przepraszam, że aż tak, ale tu jest zagrożenie dźgnięciem jak gdyby przez nieostrożność, więc kroimy marchewki wolniej, chodzimy wolniej, zakupy robimy wolniej, wszystko robimy wolniej i wtedy będzie cacy po prostu. Ok, jeśli chodzi o podpowiedź aniołów dla aniołków, tak, proszę bardzo, zegarmistrz. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Tak jest, zatem cierpliwość i rozumiecie, brak pośpiechu, wyjątkowo wskazany. Ok, a diabełki dla diabełków mają podpowiedź? Teraz tu diabełki tam już też czekają niecierpliwie. I co mamy? O rany, pamiętaj, najstarsze prawo, twoja energia podąża za uwagą. Patrzcie, na co kierunkujecie swoją energię i kto lub co ją Wam pożera w tym tygodniu, albo po prostu, jeśli kreatywnie, no to jak najbardziej warto w to, żeby szło dla Was w plus. Okej, kochani, to pięknego tygodnia Wam życzę. Tygodnia Wam życzę. <laughs> Pa, pa!